Czy ja bym chciał? Pewnie, że bym chciał. Czemu nie? <laughs> Ja myślę, że każdy tutaj z ludzi ma odrobinę świętości. Bo święci są tutaj wśród nas na, i oni swoją postawą, swoim postępowaniem, swoimi czyn, uczynkami, no dążą do świętości. Każdy to musi odkryć, ale wiadomo, później, jeżeli ktoś odejdzie na tamten świat, no to dana grupa ludzi decyduje, czy był świętym, czy nie, ale święci są wśród żywych. Tak było zawsze. No przede wszystkim to jest wielki człowiek, wyjątkowy człowiek, który przede wszystkim swoją postawą, tym jak mówił, jak się zachował, jak pokazywał wielkie rzeczy, no był, krótko mówiąc, drogowskazem, ale drogowskazem pokazywania przede wszystkim miłości. To jest największa, moja, moim zdaniem, taka rzecz, rzecz, którą od razu wychwytuję i on pięknie o tym mówił, prawda? Pięknie pokazywał, bardzo pięknie e, przekazywał te wszystkie e, myśli, e, nauki. To jest osoba, która jest wyjątkowa, która jest niestuzinkowa i która przede wszystkim jest prawdziwa w tym, co mówi, jak mówi, jak przedstawia daną sytuację. To jest coś wyjątkowego i dla mnie to jest człowiek, którego cały czas noszę w sercu. W moim życiu najbardziej utkwiły mi słowa nie lękajcie się. Ja myślę, że to się dotyczy różnych płaszczyzn w podejmowaniu decyzji, prawda? Bo kiedy po... są różne decyzje w życiu i często towarzyszy lęk, prawda? Dlaczego towarzyszy? Bo człowiek myśli, a może coś nie wyjdzie i zakłada na dzień dobry, że coś może nie wypalić w danej sytuacji, ale właśnie odwaga, którą i o której mówił święty Jan Paweł drugi, to była właśnie ta bardzo ważna rzecz, z której właśnie czerpię do dzisiaj. Nie lękajcie się podejmować decyzji chociażby z moją małżonką, z moimi dziećmi, z pracą twórczą. To są codziennie rzeczy, które są bardzo ważne i do tego potrzebna jest odwaga, o którym właśnie Jan Paweł drugi mówił. Ja się czuję y, jako wierząca osoba, która ma przyjaciela wokół siebie. Tym przyjacielem jest Pan Bóg, prawda? E, który jest obok mnie, który jest za mną, który pomaga mi w trudnych sytuacjach życiowych, który nie, z nie jednego dołka mi się pomógł wyciągnąć. To daje właśnie wiara.
Jeżeli w coś wierzymy, to możemy naprawdę góry przenosić, prawda? Bo powiedzmy, tutaj jest fortepian, ten fortepian widzę, no ale wiara to zupełnie coś innego, prawda? Czasami mogę sobie coś to wyobrazić. No, z drugiej strony, jak nie wiem, kto to powiedział, ale twarz Boga widzę w twarzy drugiego człowieka, prawda? Na człowiek stworzony na podobieństwo Pana Boga, prawda? Każdy z nas ma cząstkę Boga. Należy ją odkryć, należy, należy ją do niej dotrzeć. To jest właśnie taka rzecz, która jest bardzo mocno związana z wiarą. A przede wszystkim wiara, wiara, wiara mi daje, ja to mówię, mocny fundament, że sens życia, prawda, który dotyka miłości. No, to jest najpiękniejsze. A wcześniej mówiłem właśnie, że Jan Paweł drugi pokazywał tą miłość. Jak to poznać? Kiedy się chociażby wzruszamy. Wtedy dotykamy tym właśnie tej miłości. Kiedy się wzruszamy, kiedy, nam, kiedy patrzymy na nasze dzieci, prawda, jak dorastają, jak robią pierwsze kroczki, wtedy się wzruszamy. To jest ta miłość. Myślę, że najważniejsze w życiu jest miłość. Człowiek jest uduchowiony, czy mu się to podoba, czy nie, prawda? I myślę, że to jest najważniejsza rzecz. Oczywiście miłość ma, ma różne aspekty, prawda? Ale bez miłości człowiek by kiepsko funkcjonował. Moja rada dla młodych ludzi, żeby wszystkim byli sobą, żeby siebie nie zatracili. Nie patrzcie na idoli, nie patrzcie na subkulturę, która jest wokół, prawda, która mówi nam, jak myśleć, co jeść, jak się ubierać, tylko wy wiecie sami najlepiej, w czym się czujecie dobrze, co wam najbardziej smakuje, jakie są wasze smaki, gdzie się i jak się czujecie. I przede wszystkim być sobą, to jest chyba najważniejsza rzecz, bo wiele ludzi, kiedyś czytałem taką fajną książkę, jak e, siostra zakonna przeprowadzała wywiad w hospicjum z ludźmi, którzy już byli u kresu swojego życia. dziewięćdziesiąt procent tych ludzi żałowało, że nie żyli własnym życiem. Żałowali, że nie podjęli trudnych rzeczy, które bardzo chcieli podjąć, na przykład skok z bungee, albo na przykład, że nie byli z tą osobą, z którą chcieli być przez, prawda, to życie. Później jak człowiek ma, powiedzmy, ostatnie dwadzieścia cztery godziny, może sobie zrobić taki test, wypisać sobie w kartce, słuchaj, od dzisiaj mam dwadzieścia cztery godziny życie. Wtedy wychodzi, co tak naprawdę jest ważne dla człowieka. Wtedy wychodzi, jakie są na jego pierwszym miejscu priorytety, kto jest dla niego ważny, co jest ważne i dlaczego.
Warto taki test zrobić. Ja myślę, że młodzi ludzie, jeżeli by chcieli zobaczyć na przykład, słuchajcie, mam dwadzieścia cztery godziny życia, bierzemy kartkę i wypisujemy te rzeczy, wtedy zupełnie nam się inaczej przewartościowuje nasze życie, wtedy zupełnie inaczej postrzegamy siebie, postrzegamy swoją rolę i to, myślę, są takie drogowskazy dla młodych ludzi. Wiadomo, media cały czas mówią, a pieniądze, a kariera, a praca. To też jest ważne, ale żeby w tym siebie nie zatracić. Co najważniejsze, po prostu być sobą, odnaleźć tą cząstkę siebie, ale prawdziwą, nie tą udawaną, nie tą, prawda, która jest narzucana z zewnątrz, tylko tą siebie. No wtedy człowiek jest prawdziwy.